Cześć kochani, witam w najnowszym odcinku. Słuchajcie, dzisiaj mamy bardzo, bardzo dużo rzeczy do robienia. Między innymi muszę się nauczyć naprawdę bardzo dużo pytań. Jak już wcześniej wspominałem w poprzednim odcinku, że trochę mi marno idzie z nauką i to jest prawda i do dzisiaj idzie. Obronę mam za tydzień, w sumie mniej niż tydzień, także zostało mi bardzo mało czasu. Mam 50 pytań do nauki, wszyscy mi mówią, że w ogóle za późno się za to wziąłeś i tak dalej, ale gdzieś tam ja bardzo w to wierzę, że mi się po prostu uda, ponieważ jestem Mateusz Matuszak, wiadomo. <laughs> Słuchajcie, dobra, jadę do Gdańska jutro, więc po prostu też się w pociągu trochę pouczę. Nagram dla was mega dużo fajnych treści. Teraz naprawdę dużo się w ogóle w moim życiu dzieje takiego ciekawego. W tym tygodniu jeszcze widzę się z Julią, także coś tam też ponagrywamy fajnego. I później idę na urodziny, ale na razie to może skupmy się na tym, że idziemy do Gdańska. Także widzimy się na pakowaniu, ale to będzie za chwilę, bo jeszcze trochę muszę się pouczyć i mam nadzieję, że będzie dobrze. Słuchajcie, przyszły mi wszystkie prezenty dla wszystkich, bo no teraz trochę tych urodzin mam. Mam nadzieję po prostu, że wy wszyscy, co wy to oglądacie, dostaniecie te prezenty, to wam się to po prostu spodoba. No, mi by się spodobało. <laughs> Wiadomo. Słuchajcie, dobra. To widzimy się na pakowaniu, ale dla was to jest chwila, dla mnie to jest troszeczkę dłużej, ponieważ jeszcze przede mną są pytania. Jutro idę na 6 do pracy, ale od razu po pracy na pociąg i do Gdańska. Moi znajomi w ogóle się śmieją z tego, że ja mieszkam w pociągu i chyba coś w tym jest, bo chyba pociągiem jest taniej i także mam nadzieję, że będzie super. To widzimy się za chwilę. Pa! No tak, ja się już jakby nauczyłem co nieco, żartuję, lecz no coś tam porobiłem. Tutaj chcę wam polecić taką książkę, kupiłem sobie w Krakowie, jak byłem. Jestem gdzieś właśnie u tej książki, gdzieś no tak w miarę na początku, ale mega spoko się zapowiada, ale będę się jakby uczyć i się będziemy tutaj pakować, a potem mała, krótka pogadanka na temat aktualności. Dobra, słuchajcie, ja teraz zjadłem. Czekam na pociąg i słuchajcie, chcę wam pokazać taki prezent, który mam dla mojej przyjaciółki, która właśnie mieszka w Gdańsku. Bardzo, bardzo, bardzo ją uwielbiam i myślę, że się powinno z tego ucieszyć, tylko dlatego, że widzicie, jak ja mówię o prezentach i w ogóle co ja dla kogoś przyszykowałem, to jestem aż taki podniecony. Więc tutaj mam tak, no może nie wszystko zobaczymy, ale tu są grześki, takie, wiecie, najlepsze, bez czekolady, tylko te takie kakaowe. My mamy takie wspólne wspomnienia związane właśnie z tymi grześkami. I bo kiedyś na imprezie właśnie, jak byliśmy, to poszliśmy do Żabki, musieliśmy błagać panią kasjerkę, żeby nam dała te grześki. Tak, no i teraz myślę, że będzie miała całą paczkę i bilety do teatru. Myślę, że po prostu ona jest taką osobą, która lubi takie rzeczy. Myślę, że prezent jest trafiony, natomiast kurczę, szkoda, że nie mogę wam nagrać reakcji, dlatego że szanuję prywatność osób, moich znajomych i tak dalej, więc co chcę wam powiedzieć, że no to nic, to enjoy my journey, chyba tak.
Ej, wiecie, co do mnie dotarło, że ja tutaj mam te grześki, a jest trochę upał i boję się, że mi się po prostu roztopią. Także trzymam kciuki, żeby nie. Uwielbiam te pociągi, naprawdę. Nigdy mnie nie zawodzą. Czasem się spóźniają, ale taki mała dygresja, a tak to jest super, mega komfortowo. I jeszcze wodę dostanę, także mam coś za darmo. <laughs> Chciałem jeszcze zaznaczyć, że to jest <clears throat> pierwszy raz, kiedy się nie spóźniłem ani nie biegłem na pociąg. Jestem z siebie dumny, naprawdę. Jestem mega, mega, ale to mega podekscytowany.
Documents confirming your journey with you.
W ogóle mam takie super okulary.
Per request, the VARS service may also bring orders to your seats.
Pokażę wam.
For your comfort and safety, please read the information provided in the passenger cards.
Rewelacja, co? Mi się podobają. Dobra, ja już jestem na miejscu. Była to naprawdę bardzo długa podróż. Jeszcze było spore opóźnienie. Jutro mamy bardzo ważną rzecz do załatwienia na mieście, więc zabieram was ze sobą oczywiście. Mam nadzieję, że wam się będzie podobało i ja idę teraz spać. No to dla was to tylko chwila, a dla mnie to jednak trochę godzin snu. Dobra, ja już jestem w Gdańsku. Bardzo się cieszę, że tutaj jestem, już czuć po prostu inne powietrze. Taylor Swift dodała w ogóle nowe daty, czajcie? Jakby to jest niesamowite. Naprawdę mega się jaram tym. Muszę przejść na ulicę. To w ogóle bardzo, bardzo się tym jaram. W ogóle miałem się uczyć wczoraj w pociągu, ale jak zobaczę, że ogłosiła nową datę i jeszcze chwilę później byłem w Warszawie obok PGE Narodowy, to w ogóle się mega podjarałem i stwierdziłem, wow, to jest jakiś znak od Boga. Ja dostanę te bilety, więc jakby afirmacja jest najważniejsza. Inna kwestia, którą chciałbym z wami po prostu omówić. Wczoraj wam wspominałem, przepraszam, o jakiejś tam sprawie. Dzisiaj mam do załatwienia sprawę, mianowicie stwierdziłem, że pójdę do spowiedzi, takiej jednej z ważniejszych w moim życiu. To mega się stresuję, jak to chyba przed każdą spowiedzią. Natomiast idę do Dominikanina, więc tak się to mówi? Chyba tak. Więc czytałem bardzo dużo różnych takich pozytywnych opinii a propos Dominikanów. Może tak? Myślę, że po prostu będzie super, także jedyne co, to trzymajcie za mnie kciuki. Jest jeszcze jedna kwestia, którą chciałbym z wami sobie omówić, mianowicie, jak wiecie albo nie wiecie, byłem w mega ciężkiej po prostu relacji, mega to mnie dużo kosztowało. O Jezu! <laughs> Zdrowia psychicznego i fizycznego. I co chcę wam powiedzieć, że bardzo... W ogóle przerobiłem sobie taki temat, a mianowicie przez jakby wspomnienia związane z moim idolem z dzieciństwa, a mianowicie już będę mówić głośno Lady Gadze. Miałem jej słuchać przez pewien czas, ponieważ miałem gdzieś tam wspólne wspomnienia w głowie. Ale no, mam to przerobione już w sobie i cieszę się po prostu, że poszło to do przodu. Już sobie słucham bardzo często, bardzo lubię w sumie lepiej chyba niż dawniej, więc myślę, że idę po prostu na coraz to lepsze tory, ponieważ jeżeli takie zranienie może tak zniszczyć danego człowieka, jak mnie zniszczyło, to nie jest łatwy chyba proces odbudowy. Więc wracając do meritum, bardzo się cieszę, że po prostu wracam gdzieś tam do swoich starych piosenek. Zainspirowała mnie w sumie Lanberry, do tego napisała piosenkę, stare piosenki. Gdzieś tam to mi otworzyło jakby światło na to. Jedyne, czego mi żal, to po prostu tego, że moja była partnerka zabrała mi po prostu niektóre pamiątki, koszulkę na przykład z merchu albo taką opaskę, co macie na nadgarstkach. To mnie boli najbardziej, ale myślę, że sobie to po prostu odzyskam powoli. A w jaki sposób, to niech ona się zastanawia. Angelika by powiedziała, że ten kanał w sumie wygląda jak w Amsterdamie, bo Angelika ma jakieś takie głupie zazwyczaj powiedzenia, coś co wygląda jak gdzieś, także Angelika, jestem w Amsterdamie. <laughs> Kolejnym aspektem, do którego... Coś mi tu wierci, jak zwykle. Kolejnym aspektem, do którego chciałem się odnieść, jest o... Ostatnio zobaczyłem takiego mądrego shota, albo w sumie bardziej TikToka, tylko od Taylor, jak dostawała dyplom, jak dostawała po prostu tytuł doktora. I ona powiedziała, że tam wymienia dużo czynników, na przykład Zbyt duże myślenie, za małe myślenie. Bycie emocjonalnym, bycie w ogóle nieemocjonalnym, więc jakby pokazywała skrajność skrajności. To było tak mądre, jakby <coughs> ja wiem, że tak jest. Wiem, że trzeba popaść w skrajności, w skrajność, żeby po prostu znaleźć złoty środek. Ale powiedziała tam później jedną bardzo ważną rzecz, że jeżeli tracisz coś, to to nie do końca znaczy, że tracisz. Tylko po prostu zyskujesz. I to od ciebie zależy, czy zyskujesz coś wartościowego. No, także tyle. No, także ja już jestem, o, może tak widać lepiej, jestem w centrum. Idę na kawę, bo chyba kawa jest mi teraz potrzebna najbardziej. Dobra, mamy tutaj croissanta kakaowego, dawno go nie jadłem. Tu mamy kawę białą bez laktozy i mamy twarożek i rzodkiewka. Za całość zapłaciłem 20,50, więc myślę, że spoko, bo z kuponu wiadomo. <laughs> Wiecie, co najbardziej mi się podoba, że jest na tyle wcześnie rano, że jeszcze tutaj nie ma dużo ludzi. Także są jakieś plusy, nie? Kto rano wstaje, temu Pan Bóg daje, także <laughs> pamiętajcie. Ciekawe, ile będę się do tego stosował. Zabiorę was w ogóle na taką wieżę. Byłem tutaj kiedyś z moją siostrą i z moim szwagrem. Szwagrem? Chyba tak. Już jestem zmęczony. I no i tutaj mówię, że seppuku popełnił, także... <laughs> No, ale co chcę powiedzieć, że no w końcu chodzę na tą siłownię i robię te schody, co nie? Więc może... O Jezu, to jest mega ciasno i mega ślisko. Boję się, żeby nie spaść. Tutaj takie zakręty, o, bardziej tak. Jest hardcore, nogi mi się trzęsą. Ale dobra, widzimy się na górze. Dobra. Dotarłem chyba nawet nie do połowy. Natomiast mega śliskie te schody. Mega jestem zmęczony. A to chyba jest dopiero 150 schodek. O, tutaj trzeba się schylić. Więc wygląda to tutaj. Dobrze, że jest przynajmniej czym oddychać w tym Gdańsku, a nie tak jak na Śląsku. Tu przynajmniej wieje. Masakra. O, takie schody przede mną teraz. Nie wiem, czy tam coś widać, ale chyba też jeszcze będą takie kręte. One były mega śliskie i mega takie niebezpieczne, bo mi się mega buty ślizgały i bałem się, że po prostu mi się coś stanie. Jest trochę zimno. Dlatego też ubrałem sobie bluzę z powrotem, bo żeby nie wiało we mnie, co nie? No, jest hardcore, jest. Ale idziemy dobrze. Oh my god.
Dobra. Ja już siedzę. Mam nadzieję, że po prostu zejście będzie chyba lepsze niż wejście. <laughs> Porobiłem trochę tam fajnych ujęć, sobie zdjęcia nie zrobiłem, bo tak samemu to trochę dziwnie. Raczej może nie dziwnie, ale trudniej. O. No i tak sobie żyjemy. Idę na dół. Dobra, zszedłem, to jest to takie duże. Zszedłem w końcu. Chociaż w zeszłym roku, jak tu ostatnio byłem i wchodziłem na tą wieżę, to wspominam ją gorzej niż teraz. Może właśnie faktycznie jestem bardziej fit. <laughs> Ale było super, gorzej było z zejściem niż wejściem, także, bo jednak te śliskie schody dużo dawały. Dobra, ja lecę się szykować teraz, tak jak wspominałem na spowiedź, więc sobie potraktowałem trochę te schody jako takie rozgrzeszenie. Mam nadzieję, że... Boże, tak mnie nogi bolą, wy nawet nie zdajecie sobie sprawy. Mam nadzieję, że po prostu to jakoś mi tam upłynie fajnie. Dobra. See ya! Tyle razy, ile jestem w Gdańsku, jeszcze nigdy mi się nie udało wejść na ten most tutaj, który jest zawsze zamykany. To jest mój pierwszy raz, także rewelacja. Dobra. Dobra, ja już jestem po spowiedzi. No, czuję się naprawdę bardzo dobrze. Wiecie co, naprawdę nie sądziłem, że będzie tak super. I co? I teraz idziemy sobie coś zjeść. Mega mi się nogi trzęsą po tym wchodzeniu na górę, ale mam nadzieję, że po prostu będzie coraz lepiej, jak zjem. Więc będzie jeszcze lepiej, jak zjem.
Więc na razie to tylko tyle. Jeszcze nie wiem, co zjem, ale na pewno nie maka, bo chyba nie chcę maka. Wiecie co wam powiem, że tutaj chyba nie ma innych rzeczy niż mak. Bo tak naprawdę takie tajskie jedzenie i tak dalej, to ja go nie lubię. Natomiast idę dalej. A jak coś to Burger King też jest spoko, a to już nie jest McDonald's. Chyba tutaj już nic nie ma, także chyba zostanie mi McDonald's albo Burger King. Dobra, ja jestem w Sopocie i w sumie idę się przejść, jest mi trochę smutno. No ale jakoś tak zleci, myślę. Idę sobie jeszcze na kawę i w sumie zaraz się widzę z moimi znajomymi, więc będzie super. Jestem na plaży w Sopocie. To był mega ciężki dzień, dużo nauki. Jutro czeka mnie powrót, też impreza taka rodzinna. Także ja dziękuję wam za wszystko i za fajne zakończenie tego odcinka. Łapka w górę. Fajnie by było. Kurczę, jestem tak zmęczony, a jeszcze jutro powrót. Dobra, to nic. To dzięki. Trzymajcie się.